Siema, ja jestem Patryk324, a to już trzeci odcinek TheMineCraftFans. Jak widać, zbudowałem już mój domek. Tak, taki, podłoga taka. Domek jest tylko tak, bez wyposażenia. Teraz zmienię na, o, jest dalej na normalu. Gdy rąbałem drzewo, no to znalazłem bardzo dużą jaskinię. I wybierzemy się do niej może w tym odcinku. No. Długo się wydobyła, to zaraz to... A nie, nie mogę, <laughs> zapomniałem. Trudno, jeden piec mniej. Piec bardzo tego długo się wydobywa nawet. Muzyczka leci. Ściszę ją sobie. To też rozwalę. No 22 żelaza. No to gdzie by to tutaj położyć? To na razie położymy to tutaj. Tak. I schowiemy wszystko. Zrobimy sobie zaraz to. Weźmiemy ten kilof. Zrobimy jeszcze jeden. Ten schowiemy. Drewno. Co jeszcze? To. Okej. Patyki. Raz, dwa, trzy. Kilof i jeszcze pochodni sobie weźmiemy. Tak. I tutaj damy łóżko. Tak domek wygląda. To idziemy do tej jaskini. Ona chyba była tam, jak sobie przypominam.
A jeśli nie, to zrobię cięcie i... No to... Nie tutaj. Nie tutaj, no to zrobię cięcie i gdy znajdę to, no to do was wrócę, no to ZW. Dobra, jestem z powrotem. Znalazłem to. Patrzcie. To są te duże jaskinie w 1.8.1. Przyciszę sobie. No czemu tu jest na 100? Trochę dziwne, że tutaj jest drzewo po środku tego. Ale patrzcie, ile tutaj mamy żelaza, węgla. To trochę materiałów będzie. To spływamy na dół. Yeah. Żelaza trochę będzie. No nie, noc się robi chyba. Ale mam pochodnie. Trzeba wyjść. To węgla będziemy mieli bardzo dużo. A jesteśmy na 147. A muszę znaleźć redstone. Na razie zostawię. <laughs> Te drzewo mnie bardzo interesuje. A tutaj co? Lawa! Wow. Nice. Mam nadzieję, że ja się nie spalę. Trzeba zobaczyć. Łoch. No, nie ma nic takiego. O nie! No, creeper! Creeper! Gdzie mogę zabić? Chodź tu. Musi wybuchnąć. O, jest. Mamy siarkę? Nie. To trochę szkoda. Żelazo musimy.
Okej. Oświetlę. Okej. Węgiel. Trzeba uważać na potworki. O, tam coś jest. Przekopiemy się. O nie, kilof mi się zaraz skończy. O, po co to zrobiłem? Nic nie ma. Przyznać, że to jest trochę małe, bo zawsze, gdy takie coś widziałem, no to było o wiele większe. O, żelazo. O, nawet spore złoże żelaza. No, skończyło się, to już jemy żelaznego kilofa. Małe to jest, szczerze powiedzieć. Już mam blisko mojego domu zrobione takie małe miejsce na zbudowanie czegoś do, no praktycznie wieży do, no, oglądania na nasz świat. <laughs> Trochę nudne jest to kopanie, ale później, gdy znajdziemy diamenty, to zrobimy teleport do piekła. O, żelazo. Jakie szczęście. Oświecę. Ok. Już mamy 30 żelaza, to nawet. O, zrobię to takie. Ale ciemno. Wieżę zbudujemy z cobblestone'u. To będzie nam trochę... Będziemy trochę potrzebowali tego. O, myślę, że o... Coś nowego. Jest! Nowa jaskinia. Lubię to. O. Po prostu boję się tych głosów. <laughs> Kółeczko. To jeszcze oświecę.
Na tym muszę skończyć już mój odcinek, bo już za długo trwa. Więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie mój profil. No to na razie cześć. W następnym odcinku będziemy kontynuować nasze zwiedzanie. No to na razie.